10 sierpnia w upalne poniedziałkowe popołudnie wita Państwa Karolina Paras. Zapraszam na informacje piotrkowskie. Na początek popatrzmy, co w dzisiejszym wydaniu. W informacjach powiemy o skuterach na zalewie, o nauce i pracy w branży mody oraz o letnich koncertach. Zaczynamy jednak od tematu gorącego niczym dzisiejszy dzień. Ogłupiają, niszczą zdrowie, mogą nawet zabić. Dopalacze, bo o nich mowa, nie mają wakacji, wręcz przeciwnie, lato sprzyja eksperymentom i to takim, które mogą skończyć się tragicznie. Dlatego tak ważna jest edukacja, szczególnie młodzieży i szczególnie latem.
Co to takiego dopalacze i dlaczego są groźne ogólnie, zwykle wiemy.
Czy wie pan może, co to są dopalacze?
Na środki ogłupiające.
No to są najróżniejsze związki chemiczne, tak? Tak jak narkotyki, które mniej więcej mają już określony skład chemiczny, tak te tutaj nie mają, bo z dnia na dzień coś innego jest tworzone, prawda?
Dopalacze są takie używki, bardzo niebezpieczne dla zdrowia.
Narkotyki. No, taki rodzaj narkotyków.
Dlaczego te dopalacze mogą być takie groźne?
No dlaczego groźne? No po prostu młodzież zażywa, a później są konsekwencje tego, prawda? No, gwałt czy tam inne jakieś <laughs> sprawy, czy pobicia, czy po prostu no nie wiedzą, nie panują nad sobą, nad swoim organizmem.
Źle działają na mózg i te substancje wywołują właśnie jakieś dziwne tak zwane fazy, które nie wiem dlaczego spodobają się ludziom, którzy je zażywają.
Trzeba edukować. Mądry człowiek głupot nie będzie robił.
Wydaje mi się, że to, co już w mediach jest o tym, że są duże zatrucia, to powinno już wpłynąć na ich wyobraźnię.
Należałoby więcej wprowadzić, nie wiem, jakichś informacji w mediach, w internecie.
Prosta rzecz, no i próbuję doznań, niech weźmie łyżkę, niech spróbuje proszku do prania. To jest to samo, prawda? No i czy to będzie mu smakowało? Przy mamie, przy tacie, proszę bardzo.
Jaki będzie skutek zażycia substancji o nieznanym składzie? Nie powiedzą nam już tego ofiary dopalaczy. Skutków działania nie znają nawet producenci, którzy wypuścili na rynek już ponad 300 rodzajów trucizn. Im chodzi tylko o zysk.
Handel dopalaczami opiera się na tym, aby bez względu na cenę ludzkiego zdrowia, życia osiągnąć jak największy zysk. Tak samo działają grupy czy osoby, które trudnią się handlem narkotykami. Są nielegalne laboratoria, tak następnie produkt w postaci już konkretnych działek trafia do odbiorców. Tutaj jeżeli chodzi o dealerów, producentów, którzy sprzedają te środki, kompletnie nie zależy im na ludzkim zdrowiu, czy będzie to osoba dorosła, osoba młoda, czy nawet dziecko. Chodzi tylko i wyłącznie o zysk.
Dlatego tak ważna jest edukacja, którą w Piotrkowie prowadzą wspólnie policja i sanepid.
A więcej na ten temat tuż po informacjach piotrkowskich w rozmowie dnia. Gośćmi Elżbiety Jarszak będą przedstawiciele policji i sanepidu. A my dla ochłody przenosimy się nad Zalew Sulejowski. Dotąd możliwość pływania po zalewie łodziami motorowymi mieli wyłącznie ratownicy WOPR oraz policjanci. Od kilku dni wody zalewu otwarte są dla wszystkich miłośników pływania takim właśnie sprzętem. Wojewódzki Sąd Administracyjny w Łodzi unieważnił zakaz poruszania się motorówkami i skuterami, dzieląc w ten sposób środowisko wodniaków.
Być dla wybranych czy dla wszystkich? To pytanie stawiają sobie miłośnicy sportów wodnych, zarówno tych, które do tej pory uprawiano na zalewie, jak i tych, których zakazywano. Pojawienie się tam kilka dni temu motorówek i innych szybkich wodnych pojazdów niektórych martwi.
Wędkarze myśleli tylko, że oni będą korzystali małymi silniczkami. Teraz się okazało, że jak skuterem mu przyjedzie, to z tą łódką no nie może ani wypocząć, ani tych ryb połapać. Bluźnią, krzyczą, mówię, no chcieliście, to macie.
Minusy widzą nie tylko ci, którzy szukają ciszy i spokoju. Wśród żeglarzy zdania są podzielone.
No opinie jak zwykle są podzielone. Mniej więcej, no żeglarze są niezadowoleni. Generalnie woleliby, żeby zezwolenie było tak, obowiązywało, ale w zakresie łódek do 5, może 8 koni, no, takich silników, które byłyby przydatne do jachtów żeglowych. Tylko do manewrów, a generalnie no, są przeciwni, jeśli chodzi o skutery, o szybkie łodzie i tak dalej, no bo to no, przez tyle lat żeśmy się po prostu z tym nie odzwyczailiśmy się od tego.
Natomiast miłośnicy motorówek i skuterów wodnych upatrują w utorowanej przez sąd drodze szybkim łodziom szansy na rozwój dla zbiornika, bo możliwość wykorzystania wody w centrum kraju przyciągnie turystów, a to napędzi biznes.
Taki akwen, jaki tutaj posiadamy w naszym powiecie, w dwóch powiatach, województwo nasze, nie ma ładniejszego zbiornika i akwen od wielu, wielu lat jest niewykorzystany. Obecnie, kiedy został otwarty dla ogólnego użytkowania, jest duża szansa na rozwój struktur turystyki i stworzenia wielu miejsc pracy wokół zalewu i w infrastrukturze.
Motorowodniacy dziwią się, że na innych jeziorach, i to dużo mniejszych niż Zalew Sulejowski, żyją wszyscy obok siebie, a tutaj traktuje się ich jak intruzów.
Od 10 lat pływamy na sprzęcie motorowodnym. Teraz też trenujemy do zawodów, które jutro będą rozgrywane w Radomsku.
Można pływać na innych zbiornikach. Radzi z tym sobie bardzo dobrze Zalew Zegrzyński. Dlaczego nie można na Sulejowskim?
Nie chcemy nikomu uprzykrzać życia, mówi Adam Wójciński, pływający po zalewie na skuterze wodnym. Zasady bezpieczeństwa to dla nas podstawa.
Tutaj tylko można pływać, kto ma patent, tak? Czyli kto ma patent, no to wie, że trzeba daleko pływać od sprzętów niezmechanizowanych i ogólnie od innych sprzętów, dlatego myślę, że to nie będzie przeszkadzało.
A czy wzmożony ruch szybkich łodzi motorowych i skuterów spowoduje, że nad zalewem będzie niebezpiecznie? Łodzie nad zalewem pojawiły się kilka dni temu. Do tej pory policji wodnej posiadacze szybkich łodzi nie nastręczają kłopotów.
Kontrolujemy pod kątem posiadanych uprawnień, bezpieczeństwa, czy sternicy nie podpływają zbyt blisko brzegów, nie zagrażają zdrowiu, życiu ludziom, którzy wypoczywają nad wodą. No oprócz tego podstawową zasadą stan trzeźwości lub różnego rodzaju środków odurzających.
I jak sprawują się?
No na chwilę obecną nie ma jakichś takich drastycznych uchybień z ich strony. Trafiają się nietrzeźwi, ale mówię, no, na innych jednostkach niż motorowodne.
Bo czarna owca może znaleźć się wszędzie, bez względu czy pływa na łodzi żaglowej czy motorowej, mówią woprowcy. I przestrzegają, by problemu nie demonizować. Podstawą na wodzie, jak i na drodze, jest rozsądek. A tego czasami brakuje nawet tym, którzy ze sprzętu pływającego nie korzystają.
Najgorzej to są ci, co pływają na materacach, na różnych pontonikach lub takich, co szarżują, czyli no co, on nie przepłynie zalewu 1500 metrów, a w połowie się okazuje, że nie ma siły i dalej trzeba go ściągnąć.
Jakie jest wyjście z sytuacji? Na pewno nie należy wylewać dziecka z kąpielą.
Jak to u nas zawsze się coś przegina. Jak było przegięcie o pełnym zakazie, tak teraz zniesienie zakazu bez dodatkowych ograniczeń też jest złe dla mnie. Uważam, i to jest słuszne postanowienie pana wicemarszałka województwa łódzkiego, że Sejmik Wojewódzki rozpatrzy teraz możliwość wniesienia ograniczeń, bo w końcu jest to park, jest to zbiornik w parku krajobrazowym, więc pewne ograniczenia przyrodnicze tu obowiązują i prawdopodobnie będą ograniczenia, które trochę ucywilizują używanie tych silników.
W Sejmiku Województwa Łódzkiego trwają rozmowy nad zasadami korzystania ze zbiornika. Możliwe jest wprowadzenie trzech stref na wodzie. Jedna z całkowitym zakazem poruszania się motorówek, w drugiej dozwolone byłoby używanie łodzi z silnikami o mocy do 5 kW, z kolei w trzeciej strefie żaden zakaz miałby nie obowiązywać.
Nauka i praca nie zawsze idą ze sobą w parze, bo nie zawsze na rynku pracy jest zapotrzebowanie na wykwalifikowanych w danym fachu pracowników. Połączyć naukę i pracę chce holding Ptaka, który podpisał wraz z powiatem piotrkowskim umowę o współpracy. Szkoły powiatu piotrkowskiego będą kształcić, firma będzie zatrudniać. Polski, Europy, a nawet całego świata. Czekają na bezrobotnych i młodzież z województwa łódzkiego i to niedaleka przyszłość. Tak mówiono w Wolborzu podczas inauguracji współpracy między holdingiem Ptaka i powiatem piotrkowskim. Pomysł połączenia nauki i biznesu to reakcja spółki na ciągłe zapotrzebowanie wykwalifikowanych pracowników w branży tekstylnej.
My w tym momencie mamy zapotrzebowanie na pracowników wykwalifikowanych. Problem polega na tym, że na tą chwilę mamy możliwość bezpośrednio, jak i pośrednio przez 2,5 tysiąca naszych producentów i importerów zatrudnienia kilka tysięcy młodych ludzi. Natomiast w tych zawodach wyspecjalizowanych nie wystarczają kursy doszkalające i nie ma możliwości nadrobienia braku tej wiedzy elementarnej poprzez te szkolenia.
Zgodnie z podpisaną umową szkoły powiatu piotrkowskiego zajmą się szkoleniem szwaczek, krojczych czy projektantów mody z tych branż, na których w danym momencie będzie zapotrzebowanie. Będzie się to odbywać na zasadzie kursów oraz nauki na poziomie stworzonych kierunkowych oddziałów szkół średnich organizowanych w ramach subwencji oświatowej.
Rozpoczynamy już w październiku kursami kwalifikacyjnymi dla osób bezrobotnych finansowanymi z Funduszu Pracy. Od lutego 2016 ruszają kursy kwalifikacyjne w naszych 5 szkołach ponadgimnazjalnych, dedykowane specjalnie pod miejsca pracy w Ptak Fashion City. Natomiast uruchomienie kształcenia ponadgimnazjalnego rozpocznie się od września 2016. Będziemy kształcić w kierunku właśnie, którym sobie Ptak zamówił, jeśli chodzi o centrum, czyli technik przemysłu mody.
Skąd pomysł, by umowę podpisać z powiatem piotrkowskim i jego szkołami nie mającymi dotąd nic wspólnego z branżą tekstylną? Rozmowy z władzami w regionie prowadzono od dłuższego czasu i tylko powiat piotrkowski wykazał się znaczną aktywnością i zdeklarował możliwość szybkiej realizacji założeń umowy. Powiat w ten sposób ułatwi młodym start na rynku pracy.
Najtrudniej jest tym, którzy nie mają kwalifikacji, takich jak ja oczekuje rynek. Tym jest najtrudniej. No i zdecydowanie trudniej jest osobom w wyższych grupach wiekowych. Młodszym jest łatwiej. Natomiast fajnie jest, jeśli do nas dociera młodzież, która ma konkretne kwalifikacje, a my mamy takie oferty. I tu jest pomysł połączenia zapotrzebowania rynku z kształceniem, kierunkiem kształcenia. Bardzo dobra idea.
Współpraca to nie tylko dobra informacja dla bezrobotnych czy ludzi młodych, to dobry krok dla całego województwa i szkół powiatu piotrkowskiego. Męskiego głosu można było poczuć podczas koncertu Gwiazdy i Piotrków. Kto skusił się na muzyczną ucztę w Miejskim Ośrodku Kultury, posłuchał piosenek w wykonaniu Pawła Małolepszego i zespołu Tonam i Synowie.
Paweł Małolepszy, to on czarował publiczność i to jemu, jak nikomu innemu, udaje się to za pomocą tekstu, śpiewu oraz koncertowej towarzyszki, gitary. Ten duet nie tylko urzekł wiernych fanów piotrkowskiego muzyka, ale i te osoby, które po raz pierwszy zobaczyły go w lirycznej odsłonie. I nic dziwnego, że publiczność miała niedosyt, prosząc artystę o bis, którym była bardzo dobrze wszystkim znana piosenka.
My stare kufle, stuknięte chyba zdrowo, idziemy wciąż przed siebie w przyszłość z nadzieją co dzień nową. Bardzo serdecznie dziękuję.
Scenę po Małolepszym przejęli panowie z zespołu Tonam i Synowie. Zespół powstał w 1987 roku i działał z wieloma sukcesami do 1995 roku. Na scenę wrócili po dziesięcioletniej przerwie. Zawsze zespół starał się szukać inspiracji i nowych brzmień. Nie bał się sięgać po charakterystyczne elementy innych kultur, ale zawsze ich znakiem rozpoznawczym było śpiewanie a cappella.
Behind the closed door, all I need
To, co Tonam i Synowie pokazali na scenie, było nowe i zaskakujące. Wykonanie znanych szlagierów muzyki pop wyłącznie na męskie głosy to nie było zwykłe śpiewanie chórem. Utwory tak zaaranżowano, by sprawiały wrażenie wykonywania ich w pełnym składzie muzycznym, ale instrumentów nie było.
To jest taka odpowiedź na kryzys, prawda? Bo jest taki kryzys, że nam się nie mieszczą instrumenty do samochodów, musieliśmy poobcinać etaty kierowców, tiry już z nami nie jeżdżą i w związku z tym wymyśliliśmy, że je wszystkie odstawimy, bo męski głos jest najtrudniejszym instrumentem, ale najprostszym w przewiezieniu i tak zaczęliśmy.
Oszczędzamy na paliwie tak de facto. Im mniej pojazdów, to...
I dlatego śpiewamy a cappella, to jest prosta odpowiedź.
Energia muzyków udzieliła się publiczności, która nie chciała szybko puścić ich ze sceny.
No bardzo ładne piosenki, także naprawdę koncert się udał.
No, wykazali się chłopcy, naprawdę, super koncert.
Koncert zakończono nietypowo, bo zespół poprosił publiczność o wspólne zdjęcie. Tak było w piątek w Miejskim Ośrodku Kultury muzycznie. Było również w sobotę w Rynku Trybunalskim. Posłuchajmy. Olga Lisiecka, Jakub Krasowiak i Wiktor Synowiec, czyli młody zespół Tym Bardziej. Na piotrkowskiej Starówce podczas godzinnego koncertu zaprezentowali muzykę, którą kochają najbardziej. Muzycy wykonali nie tylko standardy rocka i pop-rocka, ale także piosenki autorskie, bo właśnie poezja śpiewana, opatrzona muzyką rozrywkową, to jest znak rozpoznawczy zespołu.
Jeśli już doszliśmy do takiego wniosku niecały rok temu, że będziemy tworzyć swoje kawałki do tekstów poetyckich, to chcemy ten swój cel założony zrealizować i Tylko tak jak mówię, to nie jest taka typowa poezja śpiewana, jak ludzie stereotypowo myślą, że to wolne, sentymentalne kawałki. My robimy to troszeczkę pod muzykę rozrywkową, ale tekst, na którym skupiamy się najbardziej, no i jest dla nas najważniejszy.
Sobotnie spotkanie było kolejnym koncertem z serii Lato na Starówce. To spotkanie było gorące nie tylko ze względu na duszny wieczór, ale i sporą dawkę dobrej muzyki. Staw alejny w Moszczenicy był areną zmagań pierwszych otwartych mistrzostw ziemi piotrkowskiej w wędkarstwie spławikowym. Mimo upalnej pogody frekwencja była bardzo wysoka. Temperatura sięgająca 37 stopni Celsjusza nie była sprzymierzeńcem wędkarzy. Ryby brały rzadko, a kilku uczestników zakończyło zawody z zerem na koncie. Mistrzem okręgu piotrkowskiego wśród mężczyzn został Hubert Różycki z Sulejowa,
Bywały lepsze dni, w 3 godziny 3-4 kilo to bez problemu można było tutaj uzyskać. No dzisiaj te 1600 no, wystarczyło.
wyprzedzając o zaledwie 45 gramów Piotra Karasia z Tomaszowa Mazowieckiego.
Trochę taktycznie zabrakło, bo nastawiłem się na większą rybę, ale po 2 godzinach postanowiłem łowić tą małą płotkę, ale to było za późno. No. I brakło tych właśnie parę punktów.
Warunki do łowienia ryb były bardzo trudne, co podkreślał sędzia główny zawodów Andrzej Szczurtek. Jego zdaniem zdecydowała umiejętność połowu drobnej ryby.
Dzisiaj jest gorąco. Mi się wydaje, że to właśnie na tym polegało. Może jakaś niedobrona, ale mi się wydaje, że tutaj było tak wielu zawodników, no można powiedzieć wysokiej klasy z okręgu, że oni sobie powinni poradzić. No poradzili, ale mimo wszystko wyniki były słabe.
Dopiero szóste miejsce zajął Tomasz Maciński, który wydawał być się faworytem mistrzostw.
Miałem cień przez jakieś 2,5-3 godziny, także te warunki były dosyć, dosyć sprzyjające. Podobno miejsce nęcone, ktoś tu łowi codziennie.
Wśród kobiet zwyciężyła Elżbieta Kubicka, wyraźnie wyprzedzając Janinę Ścibut. Mistrzostwa zorganizowały Starostwo Powiatowe w Piotrkowie oraz Koło nr 9 PZW w Moszczenicy. Warto wspomnieć jeszcze, że największą rybę zawodów, leszcza o wadze 63 dekagramów, złowił Ryszard Myśliński, który otrzymał puchar ufundowany przez wójta gminy Moszczenica Marcelego Piekarka. W dzisiejszym serwisie to już wszystko. Za chwilę zapowiadany wcześniej program Rozmowa Dnia. Dziś o dopalaczach serdecznie Państwa zapraszam. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.
Witam serdecznie, Elżbieta Jarszak. Dzisiaj naszymi gośćmi są pani Wiesława Kozińska, kierownik sekcji oświaty zdrowotnej i promocji zdrowia Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Piotrkowie Trybunalskim. Dzień dobry.
Witam Panią, witam Państwa.
I pan podinspektor Robert Stachera, naczelnik Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową Komendy Miejskiej Policji w Piotrkowie Trybunalskim.
Witam Państwa.
Witamy. Naszym dzisiejszym tematem są dopalacze, czyli substancje psychoaktywne, które w zasadzie nie są zbadane, które, jak wiemy z prasy, radia, telewizji, z rozmów, wyrządzają bardzo dużo szkód, szczególnie wśród ludzi młodych. Skąd taka moda na te dopalacze? Dawniej słyszało się o narkotykach, twardych, miękkich i tak dalej. I od pewnego czasu królują w mediach dopalacze. Jak Państwo sądzicie, skąd to w ogóle przyszło, skąd to się wzięło?
Chyba głównie dlatego, że są tańsze niż narkotyki, a o wiele groźniejsze, ponieważ nie znamy ich składu i dlatego zabijają.
Mhm. Pani zajmuje się edukacją, czyli krótko mówiąc w sanepidzie szerzeniem wiedzy na temat tych dopalaczy?
Tak, realizujemy programy edukacyjne przeznaczone dla młodzieży po to, żeby młodzieży przekazać rzetelną wiedzę, jak działają dopalacze, jakie mają wpływ na organizm człowieka, na zdrowie, ale edukujemy również rodziców po to, żeby poprawić ich kompetencje wychowawcze w zakresie takiej pozytywnej profilaktyki.
A w jaki sposób edukujecie? Czy to są spotkania w szkołach, czy jakieś ulotki?
Najpierw szkolimy nauczycieli i pedagogów, przygotowujemy ich do realizacji programów i później oni są koordynatorami i realizatorami tych programów z młodzieżą. Realizujemy te programy na poziomie gimnazjalnym i ponadgimnazjalnym.
Pan jest naczelnikiem Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową i w tym mieści się też przestępczość dopalaczowa. Od niedawna pewnie, tak? Z tym problemem się zetknęliście.
Jeżeli tak można powiedzieć, tak naprawdę spektrum działań policji jest dosyć szerokie, jeżeli chodzi o kwestię zwalczania przestępczości narkotykowej, bo nie tylko ujawniamy przestępstwa narkotykowe i podejmujemy działania, żeby ustalić, zatrzymać sprawców, handlarzy popularnie zwanych dealerami, ale także prowadzimy Zakrojone na szeroką skalę działania profilaktyczne, a więc też spotkania głównie z dziećmi w szkołach. I tym się zajmują policjanci z podległej mi komórki. To są spotkania w szkołach podstawowych, w gimnazjach, w liceach, a także czasami na uczelniach wyższych. Tak więc też edukujemy, ponieważ to jest jedna z głównych dróg dotarcia do osób, które są potencjalnymi odbiorcami.
Ale również ścigacie i karzecie.
Ale również ścigamy, bo ściganie to jest nasze podstawowe zadanie zgodnie z ustawą o policji.
Ale są nawet specjalne sklepy, gdzie można kupić tego typu specyfiki
Ja przypomnę, że w 2010 roku, w październiku, dokładnie 1 października 2010 roku, na terenie powiatu piotrkowskiego działało 14 sklepów, które
nielegalnych czy legalnych.
niemalże legalnie sprzedawały, oferowały do...
Bo dawniej to był taki sklep, w którym można było kupować te dopalacze.
Przed
Legalny, prawda?
Tak,
Mhm.
2010 rokiem, tak.
tak. Także to było sklepów 14, z czego 12 działało w Piotrkowie, 2 na terenie powiatu. Wówczas podczas wspólnej akcji ogólnopolskiej na naszym terenie wspólnie z Sanepidem te sklepy zostały zlikwidowane z dnia na dzień. Od tamtej pory,
Ale pojawiły się w innym miejscu.
Ale nielegalnie.
ale to były sporadyczne sytuacje, że ktoś odważył się powrócić do tego nielegalnego zajęcia.
Mhm.
Natomiast jeżeli tylko do policji dotarła taka informacja, do naszej komendy, wówczas momentalnie żeśmy tutaj informowali Sanepid i w wyniku naszych wspólnych, skoordynowanych działań podejmowaliśmy stosowne czynności kontrolno-procesowe. Na ogół te czynności były skuteczne. Skuteczne oczywiście nie na tyle, aby całkowicie zlikwidować, ale aby na jakiś czas ta osoba zaprzestała tej działalności.
Mhm.
Natomiast
Sprzedaż, handel to jedno, natomiast zakup i używanie tego typu substancji to drugie. Na przykład kierowca pod wpływem narkotyków bądź dopalaczy właśnie jest człowiekiem niebezpiecznym na drodze.
tak, oczywiście tych przypadków, kiedy policja ma podejrzenie, że osoba, pomimo że jej stan trzeźwości wynosi 0,0, jest pod wpływem środka psychoaktywnego, jest dosyć sporo. Natomiast nie mamy możliwości stwierdzić tego przy użyciu narkotesterów. Narkotesterami badamy substancję, która jest w stanie stałym, załóżmy proszek, tak, susz. Natomiast jeżeli jest takie podejrzenie, pobierana jest krew, osoba jest poddawana badaniom laboratoryjnym i oczywiście,
Czyli osobę podejrzaną możecie kierować dalej na badania.
tak, tutaj w zasadzie badanie krwi jest takim koronnym dowodem i ono dokładnie wykazuje, co osoba zażyła, jaki jest skład chemiczny substancji. Na podstawie tego są formułowane określone zarzuty, jeżeli się oczywiście potwierdzi ta sytuacja.
Mhm. Dlaczego młodzież tak chętnie sięga? Co wynika z tych waszych kontaktów?
Trudno powiedzieć, dlaczego młodzież sięga. Być może chce dorównać swojej grupie rówieśniczej, może boi się odrzucenia, dlatego sięga.
Z ciekawości?
Może nie ma kontaktu w domu z rodzicami, szuka sposobu, żeby zaakcentować swoją obecność. Chce zwrócić uwagę rodziców. No więc brak miłości, brak zrozumienia, brak rozmowy, to wszystko może prowadzić do tego, że młodzież sięga po substancje psychoaktywne. A pamiętajmy, że substancje psychoaktywne to alkohol, to tytoń, to narkotyki i dopalacze. Najgorsze są jednak dopalacze, bo cały czas mówimy o tym, że nie znamy składu. Ten skład ciągle się zmienia. Jeżeli człowiek zatruty trafia do szpitala, to nie bardzo wiadomo, czym go leczyć i jaką otrutkę zastosować, bo nie znamy składu, nie wiemy, co przyjął. W związku z tym są tak niebezpieczne i praktycznie można powiedzieć, że to są trucizny, które prowadzą do śmierci, powodują wielkie spustoszenie w organizmie, szczególnie w mózgu.
Powiedzmy właśnie na koniec o efektach, czyli o statystykach. Czy prowadzicie takie statystyki, że jest więcej tych, nie wiem, zatrzymań, zamknięć tych sklepów podejrzanych, czy jednak więcej jest przypadków, które są nieujawnione?
Wątpię, aby teraz ktokolwiek odważył się legalnie handlować dopalaczami. Gdyby taki sygnał do nas dotarł, oczywiście działania byłyby natychmiastowe, szybkie i myślę skuteczne. Natomiast co do statystyk,
Wie pan, przepraszam, że przerwę, ale tak mi przyszło do głowy, że internet jest świetnym sklepem. Jednym wielkim sklepem.
tak, zdarzają się przypadki, że narkotyki czy dopalacze docierają do odbiorców drogą internetową, ale są również i działania, których celem jest ograniczenie tej drogi dystrybucji środków
Ale przepraszam, że przerwę. Myślę, że jednak najważniejsza jest edukacja, bo jeżeli dotrzemy do każdego młodego człowieka i będzie wiedział, czym grozi przyjmowanie dopalaczy, to w pewnym momencie się młodzież opamięta i nie będzie odbiorców. I o to przecież chodzi, bo same sankcje karne tutaj nie wystarczą. Tu jednak trzeba zdrowego rozsądku i tej rzetelnej wiedzy i edukacji.
Ja mam tutaj taką ulotkę, którą wydała Państwowa Inspekcja Sanitarna Dopalacze to śmierć, ofiary dopalaczy.
sprzedaży.
I tu między innymi Kamil 23 lata Gdańsk, Grzegorz 24 lata Gdańsk, Paweł 29 lat Kalisz, Damian 16 lat Rybnik. To są wymienione osoby, które straciły życie na skutek zażycia dopalaczy właśnie, czyli no, jest to na pewno problem.
Oczywiście i to duży, dlatego te działania są takie skorelowane i wspólne. W tym roku Udało nam się zatrzymać już ponad 2000 opakowań z dopalaczami. No nie jest to mało. W roku 2014, tak, w Piotrkowie, w roku 2014, w całym roku 2014 była to podobna ilość.
W Piotrkowie.
Oprócz tego zatrzymujemy narkotyki, te takie zwykłe, popularne, standardowe narkotyki jak marihuana, amfetamina. Natomiast pamiętajmy, że 1 lipca bieżącego roku została znowelizowana ustawa o przeciwdziałaniu narkomanii i na listy substancji zakazanych trafiło 114 nowych substancji. Te substancje przed 1 lipca były traktowane jako substancje, które nie są narkotykiem. Po 1 lipca zatrzymanie kogoś, kto posiada substancję, skutkuje tym, że odpowiada tak, jakby posiadała przy sobie środek w postaci marihuany, amfetaminy, narkotyk, tak?
Czyli jest to karane.
Czyli jest to karane, zagrożone karą do lat 3 pozbawienia wolności, chyba że jest to znaczna ilość, to wówczas kara jest wyższa.
Myślę, że na tym etapie się zatrzymamy. Życzę powodzenia zarówno w edukacji, jak i w zatrzymywaniu tych osób, bądź ujawnianiu środków oczywiście, które mogą bardzo negatywnie wpłynąć na życie młodych ludzi. Dziękuję bardzo. Naszymi gośćmi dziś byli Wiesława Kozińska, kierownik sekcji oświaty zdrowotnej i promocji zdrowia Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Piotrkowie i podinspektor Robert Stachera, naczelnik Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową
Dziękuję.
Dziękuję Państwu.
Komendy Miejskiej Policji. Dziękuję. Elżbieta Jarszak.